Z tej strony Agatella 0303 i dzisiaj będziemy otwierali prezenty, czekajcie. I fajnie, że nagrywasz, ale pomożesz mi wbić level, bo mało brakuje. Ale jak mam ci pomóc? <laughs> No dobra, więc otwieram pierwszą rzecz i... Ona mi chyba kupiła moją całą listę. Czekajcie. Ej no, dziękuję ci bardzo, nie musiałaś. Teraz nie mam listy życzeń. Sukienkę za 700. A ja, nie, ja też ci coś kupię z listy. I ładnie się ubrałaś. <laughs> Dzięki, czekajcie. Okej, napisał mi dzięki. Dobra, więc teraz się przebiorę. Zaraz do was wracam, jak już się przebiorę. Więc ja już tak przebrana. O, przyszła ta Lena. Jej, siódmy level. Pozdrawiam was serdecznie. O, ciebie też. Tylko że ty chyba nie masz mnie w znajomych, no właśnie. Serio? Nikt nie odpowiedział. Oki. Aha. O, ktoś napisał hej, ty. Dziękuję, jedna osoba. Aż cię dodam do znajomych. A i czekajcie, dam jej coś jeszcze z listy życzeń. Oj, ja jej niestety nic nie kupię. XD. Ona napisała teraz hej, ty.